Cześć! Skoro zbliżają się święta, to najwyższy czas na rybę w occie. Jest to przepis rodzinny, sprawdzony, od wielu, wielu lat stosowany. Także zaczynamy od zagotowania wody z octem, z zielem angielskim, listkami laurowymi i połową płaskiej łyżeczki wegety szczyptą soli. To trzymamy na średnim ogniu. Jak zacznie nam bulgotać, to wtedy musimy zmniejszyć ogień na mały i to cały czas musi się gotować, bo my w tym czasie będziemy przygotowywać rybę, która będzie musiała być zalana gorącym wywarem, żeby wek nam się zawekował. Ja wybrałam rybę tilapia ze względu na to, że świetnie sprawdza się w occie. Jest to ryba mięsista, nie rozpada się na patelni. Rozmroziłam ją, rozmroziłam 3 płaty, które łącznie ważą 500 gram. Teraz posypuję je dość obficie solą, ale bez przesady, tak żeby były równomiernie nią posypane. I teraz przecinam je najpierw na pół wzdłuż takiej linii, która się kształtuje na filecie. Wszystkie kroję właśnie wzdłuż tej linii. Następnie kroję ją w poprzek, mniej więcej na 2-3 kawałeczki każdy taki plasterek. Na patelni rozgrzewam już olej roślinny, koniecznie roślinny, tutaj nie może być oliwa, ponieważ ryba nie może nam się spalić, bo byłby gorzki smak i już by było danie naprawdę nieudane. Obtaczam ją w mące i przekładam na patelnię, która nie jest obficie polana olejem, żeby to nie było tłuste danie. Ten olej jest tylko tak na wierzchu, to nie jest na głębokim oleju. Wkładam wszystko, nie smażę tego długo, jest to kwestia kilku minut. Jak widzę, że już mi się ścięła ryba powyżej połowy, to przewracam ją równomiernie na drugą stronę i smażę, aż zobaczę, że już jest cała ścięta. Ona jeszcze będzie dochodziła w tej gorącej zalewie octowej. Nie będzie to brązowa ryba po usmażeniu, ona będzie taka żółtawa. Cebulę białą kroję w plasterki cienkie, takie jak dla Was będą najwygodniejsze, żeby później to zjeść. Teraz będę układała to warstwowo w wyparzonym słoiku. Kładę warstwę tilapii, na to plasterek cebuli. Następnie zalewam to zalewą octową i ponownie wszystko po kolei. Tilapia, cebula, zalewa octowa. Na ostatnią warstwę wlewam tyle zalewy octowej, aby prawie do samego wierzchu sięgała w słoiczku. Pozostałą część zalewy octowej przelewam do drugiego słoiczka. Obydwa słoiczki szczelnie zakręcam, aby zassało kapselek.
To jest bardzo ważne, bo wtedy będzie wiadomo, że ryba jest świeża. Mogę to tak przechowywać zamknięte przez miesiąc czasu, po otwarciu przez tydzień w chłodnym miejscu. Oczywiście przed otwarciem również w chłodnym miejscu. Po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego. Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!